Witam Was serdecznie. Pamiętacie ten samochód? Dzisiaj rozmawiamy o kosztach eksploatacji przez trzydzieści tysięcy kilometrów Hyundai i trzydzieści jeden sześć C R D I. Jeżeli nie jesteś od dzisiaj na tym kanale, to dobrze wiesz, że kupiłem ten samochód od handlarza w promocyjnej cenie, za co bardzo mu dziękuję. Mimo końca współpracy jestem bardzo zadowolony z samochodu i dzisiaj powiem Ci, jak on się sprawował przez ostatnie trzydzieści tysięcy kilometrów. Dobra, zacznijmy od tego, że jesteśmy przed pierwszym dużym serwisem tego samochodu. Aktualnie zrobiliśmy trzydzieści tysięcy kilometrów i przez ten czas wymieniłem oleje i filtry, wszystkie plus olej trzy razy. I teraz szykuje się największy serwis, jaki był. Zacznijmy od tego, jakie rzeczy popsuły mi się przez ostatnie trzydzieści tysięcy kilometrów. Pierwszą rzeczą, która się popsuła, była chłodnica klimatyzacji i musi ona zostać wymieniona, jeszcze jej nie wymieniłem. Druga rzecz, która się popsuła, to jest radio. Czasami działa, czasami nie działa. Jeżeli wiesz, co to jest za usterka, co trzeba zrobić, który przewód trzeba poprawić lub czy trzeba wymienić radio, daj mi znać, bo nie mam czasu naprawić swojego samochodu, bo naprawiam wasze. W zimę okazało się, że jak jest temperatura minus pięć, minus dziesięć, to gorzej odpala. Jeżeli jest temperatura plus trzy, odpala wyśmienicie, bez żadnych problemów. Profilaktycznie będą wymienione świece żarowe. Sprawdzimy, czy to coś pomoże. Kolejną sprawą jest wymiana sprzęgła. Sprzęgło zaczęło się ślizgać około dwa trzy tysiące kilometrów temu. Już mam wszystkie części zamówione, zrobione miało być dwa tygodnie temu, ale nie miałem na to czasu, bo robiłem wasze samochody. Udało mi się przejechać jeszcze te kilka tysięcy kilometrów. Jak widzicie, dojechałem też tutaj, więc e, samochód jeszcze jeździ, ale to sprzęgło już jest kaput. Ostatnią trasę, taką długą, jaką zrobiłem, zrobiłem wczoraj, więc żadnej dłuższej trasy już nie zrobię przed wymianą tego sprzęgła. Oprócz tego uszkodziło się również prawdopodobnie górne łożysko lewego MacPhersona. Jak skręcamy kierownicą lewo-prawo, to słychać taki przeskok sprężyny. Oprócz tego jeszcze możecie zauważyć, że no, parują lampy. Auto z przodu nie miało wypadku, ale te lampy są zaparowane. Oprócz tego mały był problem tutaj, zarysowałem zderzak, nie zauważyłem bramy, to znaczy brama nie zauważyła samochodu. Również przy większej prędkości nie zauważyłem krawężnika, uszkodziłem felgę oraz e, dwa kołpaki, ten i ten. No i oprócz tego zauważyłem, że nie ja, nie ja, ale ktoś mi tutaj, albo może i ja, tego też nie było.
Na ten moment to są wszystkie usterki, ale ja jeszcze go nie widziałem od spodu, od ostatniej wymiany oleju, więc z tego co pamiętam, prawdopodobnie do wymiany są tarcze klocki i na pewno będzie coś do wymiany w zawieszeniu, jakieś wahacze, łączniki lub drążki, bo tego jeszcze nie robiłem przez trzydzieści tysięcy kilometrów, więc to będzie największy serwis mojego Hyundai'a, mimo że handlarze i hejterzy w pierwszym filmie, gdzie się chwaliłem świetnym zakupem od handlarza w ciemno, mówili, że to jest na handel, że chwalę swoje samochody. Macie trzydzieści tysięcy zrobione moim Hyundaiem, który zostanie w firmie. No chyba że chcesz go kupić, to zapraszam. Dawajcie na jazdę próbną. Zobaczcie, mimo tego, że mamy zużyte, ślizgające się sprzęgło, mogę jeszcze bardzo fajnie, dynamicznie przyspieszać. Czyli jeżeli nie do końca znasz się na samochodach i nie umiesz tego sprawdzić, to jest szansa, że możesz kupić samochód używany ze ślizgającym się sprzęgłem od razu do wymiany. A to jest kwestia oczywiście negocjacji. Chciałem Wam powiedzieć przede wszystkim, jak to sprawdzić. Zerknijcie sobie na obrotomierz, a ja będę przyspieszał na wyższym biegu niż normalnie by powinien być. Zobaczcie, jak to wygląda. Obrotomierz idzie do góry, prędkość się delikatnie zwiększa, sprzęgło się cały czas ślizga. Widzicie tą różnicę? Wiecie, o co chodzi? Tak? Zamiast czwórki wrzucamy piątkę, gaz do dechy i jak dodajemy gazu, samochód nie przyspiesza, ale obroty przyspieszają. To oznacza, że sprzęgło się ślizga. Chciałem Wam jeszcze powiedzieć o eksploatacji tego Hyundai'a, bo jestem bardzo zadowolony, jeżeli chodzi o koszta, które on jakby stworzył przez trzydzieści tysięcy, ile on zrobił kilometrów, ile zarobił dla mnie, więc ja jestem mega zadowolony z tego samochodu. Słuchajcie, najmniejsze spalanie, jakie udało mi się zrobić, to było cztery i pół litra. Tak pokazywał komputer pokładowy, a jak dobrze wiecie lub nie wiecie, te komputery trochę przekłamują w porównaniu z tym, ile tankujesz. Moje średnie spalanie aktualnie wynosi, zobacz, pięć przecinek sześć litra. Tylko że te pięć sześć litra to jest zrobione tak właśnie przez ostatnie trzydzieści tysięcy kilometrów. No i ja tak wiecie, jeżdżę, no, no on mało pali, więc mogę jechać szybko. <laughs> Ogólnie jakby nie oszczędzam. Mimo że ma mniejszą ilość koni niż większość waszych diesli, to i tak jest super, jeżeli chodzi o ekonomię, o przyspieszenie. Dla mnie do pracy jest to zupełnie wystarczający samochód i z miłą chęcią Wam go polecam. Dajcie mi znać w komentarzu, co o tym myślicie, czy to są duże koszta eksploatacji, czy faktycznie go tak zaniedbałem, czy kupiłbyś takiego Hyundai'a dla siebie. Nie wiem, czy warto nagrywać, jak będę wymieniał to sprzęgło. Kto by chciał oglądać?
Nie wiem.